W czasie drugiej wojny światowej w jednym z krajów podbitych przez hitlerowskie Niemcy był pewien człowiek, który wzniecił powstanie. To dopiero był początek, ale widać było, że naprawdę to jest możliwe, żeby on wyzwolił cały kraj. Jednak okazało się, że ktoś go zdradził, on zaczął uciekać i uciekł do pewnej miejscowości. Ta miejscowość została otoczona przez wojska i wojska stanęły wieczorem i powiedziały tak: do szóstej rano macie czas. Albo wydacie tego człowieka, my go zabieramy i odchodzimy, albo zrównamy z ziemią całe miasto. No i zebrali się w tym mieście burmistrz, który nim rządził, i trzej duchowni: ksiądz katolicki, prawosławny pastor oraz rabin żydowski. Długo debatowali i w końcu któryś z tych duchownych powiedział: słuchajcie, w Biblii jest napisane, lepiej, żeby jeden człowiek zginął za cały naród, niż żeby zginął cały naród. Więc wydajmy tego jednego człowieka zgodnie z tym, co mówi Biblia. Wszyscy się zgodzili, wydali człowieka, zginął. Po śmierci, kiedy wszyscy stanęli przed Bogiem, Bóg ich zapytał, dlaczego to zrobiliście? Oni powiedzieli, bo w twojej świętej księdze było takie zdanie. Popatrzyliśmy w nią i wiedzieliśmy. Wtedy Bóg im odpowiedział, zamiast patrzeć tylko w księgę, trzeba było też popatrzeć w oczy tego człowieka. Jak się zapewne domyślasz, historia od początku do końca jest wymyślona. Nie wymyślona przeze mnie, czytałem ją w kilku miejscach, więc nie wiem, kto jest tak naprawdę źródłem, ale jest dobrze wymyślona. Dlaczego o tym mówię? Bo przyglądamy się różnym cudom uczynionym przez Jezusa. W Nowym Testamencie słowa cud i znak używane są zamiennie. Cud to jest to, co Jezus uczynił, a znak to jest to, co oznacza. I mamy bardzo podobną historię w Ewangelii Łukasza w czternastym rozdziale. Jezus przychodzi do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, a inni go śledzą. Czyli są przywódcy duchowi, którzy śledzą Jezusa, żeby go przyłapać na czymś. Oni nawet nie szukają już prawdy. Oni szukają zaczepki. Oni szukają pretekstu. A oto zjawił się przed nimi człowiek chory na wodną puchlinę. Jak się zjawił? Do domu faryzeusza, a więc zamożnego człowieka, nie można było wejść od tak sobie. Prawdopodobnie była to pułapka zastawiona na Jezusa. Wtedy Jezus zapytał uczonych w prawie i faryzeuszów, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Lecz oni milczeli. On zaś dotknął go, uzdrowił i odprawił, a do nich rzekł, któż z was, jeżeli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć.
I tutaj jest pewien dylemat. On ich pyta, czy wolno w szabat uzdrawiać, czy też nie. Ale wiadomo, że jeżeli pyta faryzeuszów, jeżeli pyta duchowych przywódców tamtych czasów, to oni, którzy byli tak dumni z tego, że tak dobrze znają Słowo i że każdą decyzję w życiu opierają na Słowie, więc pytał ich w pewien sposób, jakie jest wasze rozumienie Słowa? Czy Słowo pozwala uzdrawiać? To jest bardzo podobna do, sytuacja do tej wymyślonej, którą opowiedziałem na początku tej audycji. I to jest jedno z ważniejszych rzeczy, jak patrzymy na Biblię. Owszem, możemy dyskutować, rozmawiać, nie zgadzać się w pewnych kwestiach, ale jeżeli czytając Biblię nie używamy jej do tego, żeby bardziej kochać Boga, bardziej kochać bliźniego i bardziej kochać siebie samego, to coś poszło nie tak. I to bardziej, bardzo nie tak. Bo ci ludzie, oni znali Słowo i znali to Słowo i kiedy Jezus ich skonfrontował i powiedział, słuchajcie, co mówi Biblia? Powiedzcie, robimy coś dobrego czy coś złego? Oni byli tak za, zacietrzewieni w swoich poglądach, że nie byli w stanie przyznać oczywistej racji. Jezus, wiedząc o tym, nawet nie sięgał do jakichś fragmentów biblijnych, bo oni znaleźliby mnóstwo innych fragmentów biblijnych. On powiedział tak: któż z was, jeżeli jego syn albo wół wpadnie do studni, nie wyciągnie go zaraz nawet w dzień szabatu? I nie zdołali mu na to odpowiedzieć. On odwołał się do zdrowego rozsądku, do takich czysto ludzkich odruchów. I myślę, że to jest bardzo, bardzo istotne. Szczerze, nagrywając tą audycję, jeszcze nie wiem, jak ją zatytułuję. Myślałem, żeby dać taki tytuł przewrotny. Bóg czy Biblia? Wiem, że dla niektórych ludzi to by było, jak to, przecież Bóg i Biblia to jest jedno i to samo. No, nie jest jedno i to samo. Bóg jest Bogiem, Biblia nie jest Bogiem. Biblia jest księgą od Boga. Biblia zawiera Boże wskazówki, ale Biblia nie jest Bogiem. I niektórzy pomylili się w tym. Z Biblii, ze swojego rozumienia Biblii, zrobili bożka i to właśnie była pułapka, to była tragedia tych wszystkich duchowych przywódców w czasach Jezusa, którzy mieli takie zrozumienie Biblii, że nawet Jezus, kiedy przyszedł i pokazał im absurdalność ich rozumowania, oni nie byli w stanie zmienić swojego zdania. Ktoś powiedział, i to jest takie śmieszne powiedzenie, ale trochę, trochę śmiech przez łzy. Kto to jest faryzeusz? I ta dowcipna odpowiedź, ale jednocześnie bardzo głęboka, brzmi następująco. Faryzeusz to człowiek, który wypełni wolę Boga, czy Bóg tego chce, czy Bóg tego nie chce. Faryzeusz to człowiek, który wypełni wolę Boga, czy Bóg tego chce, czy Bóg tego nie chce.
Jezus jednak pokazał, o co chodzi tak naprawdę w Biblii. Pokazał to w, chociażby w tym fragmencie. On wiedział, że stając po stronie człowieka, a nie stając po stronie litery prawa, naraża się duchowym przywódcom. Ale on zawsze wybierał człowieka, wiedząc, że to ostatecznie doprowadzi do tego, że będą chcieli go zabić. Będą go chcieli zabić za jego miłość, za to, że ta miłość sprawiała, że patrzył na Biblię, patrzył na Boże Słowo, które <laughs> sam posłał człowiekowi w ten sposób. To jest po to, żeby bardziej kochać. Jeżeli to odwodzi nas od miłości, coś poszło nie tak i to mocno nie tak. I teraz nie chodzi o to, żeby mówić, że ci duchowi przywódcy dwa tysiące lat temu, my dzisiaj zrobilibyśmy inaczej. Nie, my dzisiaj często nie robimy inaczej. Myślę, że dobrze jest przyjrzeć się, ja teraz nie mówię o teologii nawet, że dobrze się przyjrzeć temu, do czego używamy Słowo Boże. Można używać Słowa Bożego do tego, żeby innych wzmacniać, żeby wzmacniać siebie, żeby korygować swoje postępowanie. I to jest pewnie właściwe. Wzmacniać innych, wzmacniać siebie i korygować swoje zachowanie, swoje, nie innych. A nie do tego, że jak ktoś to powiedział, czy to jest miecz ducha, czy Słowo Boże jest dla ciebie mieczem ducha, czy jest pałką tyrana. Jeżeli to jest miecz ducha, to ten miecz będzie cię odcinał od pokus, to ten miecz będzie cię odcinał od zniechęcenia, to ten miecz będzie cię odcinał od twojego grzechu, ten miecz będzie sprawiał, że będziesz walczyć za innych ludzi. A jeżeli to jest pałka tyrana, to po prostu będziesz używać cytatów i walić nią innych po głowie. To jest straszne, szczególnie w dobie mediów społecznościowych, że wielu ludzi tak robi. Czasami w komentarzach, ponieważ moderuję komentarze, więc nie wszystkie się znajdują. Więc czasami w komentarzach ktoś mówi, nie, bracie, to nie o to chodziło, jeszcze taki fragment powinien być i taki. Nie chodzi o to, czy ja y, uży- mógłbym użyć wielu fragmentów, oczywiście. I być może jakiś inny fragment byłby lepszy. Ale jeżeli to jest jedyne, co ma ktoś do powiedzenia, to naprawdę coś poszło nie tak. Nie chcę dziś brzmieć pesymistycznie i nie chcę dziś brzmieć, że to inni. To jest coś, co mówię przede wszystkim do siebie samego i też mówię do ciebie. I poprośmy Ducha Świętego, żeby On nas tego nauczył. Duchu Święty, to Ty jeden jesteś tym, który natchnąłeś Słowo Boże. Ty sprawiłeś, że ludzie zapisali te słowa. Ty sprawiłeś, że przez tysiące lat ludzie inspirują się, nawracają się dzięki temu Słowu. Że te słowa przyniosły tyle dobra w życiu. I Duchu Święty, naucz mnie i naucz moich braci i siostry, którzy sięgamy po Twoje Słowo, abyśmy traktowali jako słowo, przez które Ty mówisz, przez które Ty pocieszasz, żebyśmy używali tego słowa do inspirowania innych i żebyśmy używali tego słowa do napominania samych siebie. Duchu Święty, naucz nas właściwego korzystania ze Słowa Bożego. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.